Ładunek rozłożony na powierzchni kuli równomiernie wytwarza na, na zewnątrz dokładnie takie same pole elektryczne, jakby cały ten ładunek znajdował się w, w środku tej kuli. Dlatego ten wzór, mimo że to był dla ładunku punktowego, również jest słuszny dla powierzchni kulistych. Więc mamy wzór na potencjał, wstawiamy dane liczbowe. Dyskusja no, liczbowe wychodzi sto osiem od dziesięć do dziewiątej, ta dyskusja jednostek to jest newton razy metr kwadrat przez kulomb do kwadratu, to mamy razy kulomb i przez metr jeszcze. Metry się skracają, kulomby się z częścią skracają, to jest newton razy metr to jest joule, a joule przez kulomb to jest volt. No i w, w potencjał na powierzchni drugiej kuli K Q dwa, K Q dwa przez R dwa, wstawiamy wartości liczbowe, jednostki takie jak wcześniej, więc to wolty będą, no jak policzymy, to jest sto osiem razy dziesięć do dziewiątej wolta, taki widzimy taki sam wynik, więc rzeczywiście te potencjały są równe, tak miało być. No i podobnie wzór na gęstość powierzchni ładunku, Q jeden dla pierwszego Q jeden przez cztery powierzchnię tej pierwszej kuli, czyli cztery pole, pole powierzchni pierwszej kuli, czyli cztery pi r jeden kwadrat. Tu już od razu podniosłem do kwadratu to R, czy żeby nie, czy osiem do kwadratu, sześćdziesiąt cztery metry do kwadratu i po przekształceniu wychodzi zero przecinek dwanaście. No widzimy, że tu się, gdzie to patrzymy, no to tu jest metr kwadrat, to jest kulomb, więc jednostka jest oczywista, kulomb na metr kwadrat, czyli tyle zero przecinek dwanaście kulomba ładunku jest na jednym metrze kwadratowym. No i Q, sigma dwa podobnie obliczamy. Wychodzi większa, większa gęstość powierzchniowa na kuli o mniejszym promieniu, to jest zero przecinek czterdzieści osiem, to jest zero przecinek dwanaście, to się też zgadza zgodnie z naszymi y, wcześniejszymi rozważaniami. No i jeszcze ostatnie natężenie obliczamy. E jeden, wzór na natężenie macie tam w, chyba w, w drugim punkcie w tabelce. Po prawej stronie to jest stała K razy ładunek wytwarzający pole przez kwadrat odległości danego punktu od centrum tego pola. I też tak jak mówiłem, że, że ten ładunek rozłożony na powierzchni kuli wytwarza na zewnątrz takie samo pole elektryczne, jakby ten cały ładunek znajdował się w jej środku. Dlatego możemy ten wzór stosować również dla, dla ładunku rozłożonego na powierzchni kuli. Stawiam wartości liczbowe, skraca się kulomb z kwadratem, metr kwadrat z metrem kwadrat, wychodzi newton przez kulomb. No taka jest jednostka właśnie natężenia. No i to tyle. Tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.